Cześć kochani, z tej strony Mana, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Sporo mnie nie było. Eee, mam wrażenie, że jesteśmy w jakichś energiach zakończających Hermit Phase, więc pewnie też mało się udzielacie w jakiejkolwiek dziedzinie. Udzielaliście się bardzo dużo wcześniej. Więc zobaczmy, co mamy teraz. O, Smoky Mirror, czyli mamy jakieś iluzje grane. Hermit Face, zakrycie. Coś jest dalej ukryte. Może ukryta kolekcja? Słyszę kolekcja. Ukryta kolekcja? Okej, um, znów mamy vibe duchów i czegoś, co nas nawiedza. Tym razem um, karta nazywa się Zmarli. To znaczy ci, którzy odeszli. To jest tak jakby te iluzje już nas nie nawiedzają, ale są aktywne. Nie wiem, co to znaczy. Zaraz zobaczymy. Nurture, odwrócone. Mamy tutaj yy, mamę z dzieckiem. For self-care, try loving and nurturing yourself as you would as a child or a pet. Zobaczcie ten gest na tych kartach. Bardzo podobny, prawda? Chcę się tobą zaopiekować. Chcę być zaopiekowana. Te dwie karty są odwrócone. Okej. Fobie. Odwrócone. Ponownie skieruj twoją duszę ku jej boskiemu przeznaczeniu. I znów mamy ten gest przytulenia. Coś już nie potrzebuje być przytulane. Coś nie potrzebuje być już utrzymywane w iluzji braku. W związku z tym coś tak jakby nie potrzebuje być już W energii tego, że potrzebujesz jakiejś opieki albo że musisz dać jakąś opiekę. To jest tak, jakby do tej pory opiekowaliśmy się swoimi iluzjami. To jest tak, jakby do tej pory opiekować się sobą, ale tą częścią siebie, która jest iluzją. I w związku z tym, że ta iluzja dalej jest aktywna, zaczynamy widzieć tą część nas, tą część siebie jako iluzję. W związku z tym może w najbliższym czasie zauważysz, że do tej pory opiekowałaś się, opiekowałeś się jakąś częścią siebie, która była mm, nieuświadomiona i ta część ciebie to była iluzja. I dlatego wymagała opieki, zauważenia, zrozumienia i zaadresowania. W momencie, w którym adresujesz tą iluzję, czyli jesteś w stanie jasno powiedzieć, moja nieświadomość wykreowała pewnego rodzaju iluzję, która wygląda tak, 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 tak i tak. W związku z tym mogę zmienić nastawienie ze względu na to, że świadomość pozwala mi zmienić naturalnie, bez, bez yy, naciskania moją relację z moją iluzją, która dalej jest aktywna. To znaczy mogę zadecydować, co z nią zrobić, skoro ją teraz widzę. Czy ta iluzja to jest coś, na czym zbudowałam jakiś fundament i w związku z tym, jeżeli przestanę się opiekować moją iluzją, ta iluzja się rozpadnie, w związku z tym coś stracę. Czy może w związku z tym, że widzę, że ta iluzja dalej jest aktywna, może w jakiś inny sposób ją dezaktywuję poprzez niedokładanie energii miłości do mojej iluzji, która już została uświadomiona. Ona do pewnego etapu musiała być uświadomiona, dlatego musiała być po prostu zaopiekowana. W momencie, w którym widzę w pełni tą iluzję, nie oznacza, że ona jest porzucona albo nieaktywna. To jest to, co słyszę. Ona jest dalej aktywna. W związku z tym daje mi to szansę wyboru, w jaki sposób chcę mieć z nią relację. Okej. Z tą iluzją.
To jest wyjście z kontraktu, który był spowodowany bólem z przeszłości, czymkolwiek był ten ból. To jest tak jakby powiedzieć, nie opiekuję się już tym, albo przynajmniej nie potrzebuję opiekować się iluzjami wytworzonymi przez moje przeszłe zranienia, których doświadczyłam, których doświadczyłem. W związku z tym mogę zadecydować, co zrobię z tym kontraktem karmicznym. Dlatego, że tym razem wieża się nie rozpada, dzisiaj mamy szesnasty. I w związku z tym, że ta wieża się nie rozpada, ta iluzja dalej jest aktywna, powiedzmy, okej, okej. Jest jakaś wersja ciebie boskości, która, albo chcę powiedzieć świadomości twojej boskości, czyli tego, że słyszę omniprezent, czyli że jesteś wszystkim, jesteś częścią wszystkiego i wszystko jest częścią ciebie. Znasz podstawowe prawdy, które zwyczajnie nie są już w stanie przez ciebie być nieświadomie żonglowane albo pozwalają żonglować tobą. I znów mamy po przedzieleniu dziewięć pentakli. Ta praca nad tą iluzją, że nie jesteś w energii magika, czyli nie masz tego, co ci potrzeba, to jest twoja decyzja, że możesz zrobić ze świadomością tej iluzji to, co chcesz. Dlatego, że masz wszystkie potrzebne narzędzia i masz potrzebny czas, przestrzeń i cokolwiek, czego potrzebujesz, żeby dosłownie, słyszę, pracować z tą iluzją. To jest inne podejście do iluzji, jaką mieliśmy wcześniej. Wcześniej za wszelką cenę próbowaliśmy zlokalizować iluzję, a później po prostu ją z niej wyjść. I to jest tak jakby moment, w którym zobaczysz, Że nie czekasz na nic z zewnątrz, bo wewnątrz masz możliwość nie stawiania oporu tej iluzji, ale w jakiś sposób pracowania z nią. Cokolwiek to znaczy, zaraz zobaczymy. I mówię pracowania z nią, ale nie w ten sam sposób. Ten sposób to nie jest przytulanie tej iluzji, to jest skupianie się na swoich mocnych stronach, a nie bycie kierowanym przez nieświadomość. O, i teraz mamy po przedzieleniu wieżę w pozycji prawidłowej. I to jest moment, w którym tak jakby, tak jakby dwuetapowym, to jest tak jakby musisz wiedzieć dokładnie, od czego odejść emocjonalnie. Nie stawiasz oporu, to już mówiłam. Nie ma w tym zewnętrznego czynnika rywalizacji z innymi o twoją pracę. To jest twoja wewnętrzna praca z tym, co masz. I wiesz, że masz. Dlatego pracujesz nad tym. Ale te energie ci mówią, że nie masz. I te energie, które mówią ci, że nie masz, do tej pory przez ciebie były odcinane. I w tym momencie jest coś, co mi mówi, ta iluzja dalej jest aktywna, która mówi, że nie masz. Ale dalej pracujesz. To jest tak jakby, okej, niech ta iluzja zostanie i niech ona tym razem rozpadnie się w taki sposób, w jaki chce się rozpaść. Tym razem jakiś faktor kontroli, który był do tej pory na rzeczy, tak jakby pozostawiasz rzeczy swojemu biegowi, robiąc swoje.
To jest tak jakby wyjść z tego kontraktu karmicznego, ale dalej pracować z energią braku. Bo wiesz, że to jest tylko iluzja, w związku z tym okej, niech ta iluzja będzie, mogę ją zaadresować, dokładnie wiem, jak wygląda, więc po prostu no, niech tam będzie, a ja sobie dalej będę pracować. I to jest tak jakby poprzez tą formę akceptacji odejdziesz emocjonalnie od przyczepu albo od relacji, albo od sposobu komunikacji z tą iluzją. Może do tej pory stawiałaś, stawiałeś warunki albo sposoby, w jaki ta iluzja ma się rozpaść. To znaczy musi to być tak i musi to wyglądać tak i ja to zrobię tak. Może tym razem po prostu machniesz ręką i powiesz, okej, spoko, niech ta iluzja sobie będzie i niech tym razem zrobi za siebie pracę. Tak, Knight of Pentacles to jest powolnie poruszająca się impreza, ale nie na tyle, żeby być w totalnym zatrzymaniu. Okej, mamy Hierophant, mamy Księżyc odwrócony i Królową Ognia odwróconą. To jest tak jakby ustalam, ustalisz swoje nowe warunki działania, ale nie poprzez relacje z tym, czego nie ma, ale poprzez relacje z tym, co robisz w związku z tym, że masz. Okej. Wyjście z tego cienia, pomimo tego, że iluzja jest dalej aktywna, to jest jakby jeszcze głębszy twój sposób na wyjście z jakiejś paranoi, fobii, yy, przemyśliwania za dużo. To jest tak jakby zrobienie sobie kolegi, koleżanki w głowie, tak jak dzieci robią. Że to jest taki duch, który gdzieś tam jest i, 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 i mam z nim relację.
I dzięki temu pozwalam jakiejś części siebie po prostu być. Może do tej pory kazałaś, kazałeś tej części siebie w ogóle nie być, nie być. Jest tutaj jakaś zmiana w tym temacie. Okej. Cokolwiek to znaczy. Mam nadzieję, że pomogło. Zrobię przedłużone czytanie. W opisie filmu jest mój adres mailowy, więc jeżeli masz ochotę, napisz do mnie i udostępnię Ci czytanie przedłużone. Czytanie przedłużone kosztuje dwadzieścia pięć złotych. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.